Sukcesem jego specjalnych stosunków z ruchem MAGA i z prezydentem Trumpem osobiście będzie to, czy Stany Zjednoczone zwiększą swoją obecność w Polsce, no a brakiem sukcesu byłoby, gdyby ją zmniejszyły.
Prezydent Nawrocki z niezrozumiałych dla mnie powodów postanowił odciąć rząd od organizacji tej wizyty.
Tę notatkę, którą dostał, czy też instrukcję rządu odrzucił, upublicznił i ministrowie mówią, że prezydent ma swój własny rozum.
Ten dokument wyciekł z MSZ-u, ale poziom tego dokumentu był naprawdę no, uwłaczający wszelkiej powadze państwa polskiego.
To, co wydarzyło się właśnie w Waszyngtonie, przechodzi ludzkie pojęcie. Jesteście na kanale A to Ciekawe, a ja opowiem wam dzisiaj, jak nowo upieczony prezydent Karol Nawrocki w ciągu zaledwie jednego dnia upokorzył Donalda Tuska i Radosława Sikorskiego na oczach całego świata. Zrobił to jednym, prostym, ale niesamowicie wymownym gestem. To nie była zwykła wizyta dyplomatyczna, lecz starannie zaplanowana egzekucja na autorytecie obecnego rządu. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo to, co dzieje się na naszych oczach, sprawia, że niejednemu zrobi się słabo. Lecimy z tematem. Żeby zrozumieć skalę tego, co się wydarzyło, musicie cofnąć się o kilka miesięcy. Nawrocki wygrywa wybory, a jednym z pierwszych, którzy mu gratulują, jest nie kto inny jak sam Donald Trump. To od razu ustawiło grę. Nawrocki, jeszcze zanim na dobre rozsiadł się w pałacu, dostał od Trumpa coś, czego Tusk nie ma i mieć nie będzie. Bezpośrednią, osobistą linię do Białego Domu. I bezwzględnie to wykorzystał. Jego pierwsza wizyta zagraniczna? Oczywiście Waszyngton. To strategiczny policzek wymierzony w rząd. Zamiast do Brukseli czy Berlina, co byłoby naturalne dla rządu Tuska, Nawrocki leci prosto do swojego potężnego sojusznika. Wysyła tym samym jasny sygnał. Wasza polityka zagraniczna mnie nie interesuje, ja mam swoją. I tu zaczyna się prawdziwy cyrk. Rząd próbuje zachować twarz. Ministerstwo Spraw Zagranicznych pod wodzą Radosława Sikorskiego przygotowuje dla prezydenta oficjalne instrukcje. Wysyłają mu analizy, raporty, a na koniec krótką notatkę. Streszczenie oficjalnego stanowiska rządu RP, które prezydent jako głowa państwa powinien przedstawić.
Na temat bieżącej agendy stosunków, bardzo dobrych stosunków polsko-amerykańskich. Oczywiście kwestia przeglądu obecności sił amerykańskich w Europie. Tu jestem przekonany, że będzie nas wspierał w tym jutro w Białym Domu prezydent Karol Nawrocki. No, sukcesem jego specjalnych stosunków z ruchem MAGA i z prezydentem Trumpem osobiście będzie to, czy Stany Zjednoczone zwiększą Swoją obecność w Polsce, no a brakiem sukcesu byłoby, gdyby ją zmniejszyły.
Była to próba wyjścia z sytuacji z twarzą i pokazania wyborcom, że jeszcze coś w tym kraju znaczą. Co się stało z tą notatką? Wyciekła, a środowisko Nawrockiego zrobiło z niej totalną miazgę.
No mogę powiedzieć tylko, że na pewno to, co się stało, nie zwiększa powagi państwa polskiego. Sądzę, że ten dokument wyciekł z MSZ-u, ale poziom tego dokumentu był naprawdę no, uwłaczający wszelkiej powadze państwa polskiego.
Ten jeden gest to policzek wymierzony z otwartej dłoni prosto w twarz Radosława Sikorskiego. To symboliczne zerwanie smyczy. Nawrocki pokazał, że nie jest chłopcem na posyłki rządu Tuska, ale reprezentantem tej części Polski, która z Trumpem potrafiła budować sojusze, gdy Sikorski i jego koledzy nazywali go nieprzewidywalnym i zagrażającym Zachodowi. Panie Sikorski, internet pamięta. Pana tweety i wypowiedzi wciąż krążą po sieci. Myśli pan, że w sztabie Trumpa nikt tego nie czytał? Myśli pan, że można przez lata pluć na kogoś, a potem, gdy ten ktoś wygrywa, udawać najlepszego przyjaciela? Tak to nie działa. To upokorzenie rządu Tuska jest tym większe, że obnaża jego całkowitą bezsilność. Oni nie mają żadnych wejść do nowej administracji. Żadnych. Ich ambasador w Waszyngtonie, Bogdan Klich, zamiast zachować się jak profesjonalny dyplomata i powitać ważnego przedstawiciela polskiego państwa, postanowił odstawić cyrk i zbojkotować wizytę Nawrockiego. Nie wyszedł go nawet przywitać. To jest poziom dyplomacji tego rządu, poziom piaskownicy. Pan Klich, który sam w przeszłości nazywał Trumpa niezrównoważonym, myślał, że w ten sposób uderzy w obóz Prawa i Sprawiedliwości, który był wtedy z Trumpem kojarzony, a w rzeczywistości uderzył w powagę Rzeczypospolitej Polskiej. Pokazał, że polski ambasador nie reprezentuje państwa, tylko partykularne interesy swojej partii. W Waszyngtonie takie rzeczy się zauważa i wyciąga z nich wnioski. Wniosek jest prosty. Z tym rządem nie da się poważnie rozmawiać, bo kieruje się dziecinnymi fochami, a nie racją stanu. Czy wyobrażacie sobie, co musieli czuć Tusk i Sikorski, oglądając całe to spotkanie w telewizji? Tę bezsilną wściekłość to poczucie bycia kompletnie zignorowanym i upokorzonym. Sikorski, który uważa się za wytrawnego dyplomatę, został potraktowany jak natrętny stażysta, podczas gdy jedyne, co mógł w tym czasie zrobić, to spotkać się z sekretarzem stanu i przekazać mu autograf Lecha Wałęsy.
This is a poster in the first semi-free elections in Poland, personally dedicated to you by Lech Wałęsa. This is fantastic. All right? And look, it's Gary Cooper, and instead of a revolver, he has a ballot. That's very good.
Tusk, premier rządu, został sprowadzony do roli biernego obserwatora. Rząd próbował się bronić. Rzecznik MSZ Paweł Wroński coś tam mówił, że nie może być dwóch polityk zagranicznych. I wiecie co? Ma rację. Co jak co, ale nasza polityka międzynarodowa powinna być spójna, a takie podziały nas osłabiają. Prawda jest jednak również taka, że Sikorski i Tusk dostają to, na co sobie sami zapracowali. Na własne życzenie rozpętali wojny, które teraz ze zdziwieniem na twarzy przegrywają.
Ale to nie koniec upokorzeń. Jakby tego było mało, w delegacji prezydenckiej nie znalazł się nikt z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Nawet ambasador Polski w USA, Bogdan Klich, nie został zaproszony. To jawny sygnał dla Amerykanów. Nie rozmawiajcie z tymi ludźmi z ambasady. Oni nic nie znaczą. Jedynym adresem w Polsce jestem ja. Sam Tusk próbował ratować sytuację, twierdząc, że rekomendacje rządu pozostają w mocy. Biedak. Wszyscy widzieli, że pozostają w mocy, ale w szufladzie biurka Sikorskiego. Nikt w Białym Domu nawet na nie nie spojrzał. W ostatecznym rozrachunku Tusk i Sikorski zostali z niczym. Zostali ograni, ośmieszeni i zepchnięci do narożnika. Nawrocki udowodnił, że mając poparcie Trumpa, może z nimi robić co chce na arenie międzynarodowej. Koalicjanci muszą teraz pić piwo, które sami sobie nawarzyli i pozostaje im tylko narzekanie, że takie gorzkie.
Tego, co słyszę, prezydent Nawrocki z niezrozumiałych dla mnie powodów postanowił odciąć rząd od organizacji tej wizyty. Stara się robić wszystko własnymi siłami, siłami Pałacu Prezydenckiego. Umówmy się, administracji jednak dość młodej. Sam jest politykiem nieposiadającym ogromnego doświadczenia dyplomatycznego i myślę, że dobrze by było, gdyby z tego doświadczenia przedstawicieli rządu, także ich informacji korzystał.
No ale tę notatkę, którą dostał, czy też instrukcję rządu odrzucił, upublicznił i ministrowie mówią, że prezydent ma swój własny rozum i nie będzie się słuchał żadnych instrukcji rządu.
A wy co o tym wszystkim sądzicie? Czy Karol Nawrocki postąpił słusznie, ignorując wytyczne MSZ i pokazując niezależność? Czy to dowód na to, że rząd Tuska kompletnie stracił kontrolę nad polską polityką zagraniczną? Napiszcie koniecznie w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji. Jak już tam będziecie, to obowiązkowo zostawcie lajka i subskrypcję. Byliście na kanale A to Ciekawe. Ja się tymczasem z wami żegnam. Do następnego.